Witam Was, drodzy widzowie, w trzecim już odcinku z serii Path of Exile. Dla tych, którzy nie oglądali, słowem wstępu powiem, że nie grałem w część pierwszą i zaczynam dopiero poznawać tą grę od części drugiej. W skrócie, moja postać to kusznik. Jak chodzi o przedmioty, to mam parę dosłownie podstawowych. Jest to sobie czapka, która ma do życia. Znalazłem, mi się wydaje, na start fajną kuszę. Mamy tutaj jakieś obrażenia od błyskawic, zwiększona szybkość ataku, co myślę dla tej postaci może być kluczowe. Tak samo rękawice ze zwiększoną szybkością ataku, rzadki płaszcz, pas, buciki. No i tutaj nie mam jeszcze, podejrzewam, że to są pierścienie, amulet. No i dobrze, i jak chodzi o moje umiejętności, to znalazłem taki, nie wiem, kamień czy coś, dzięki czemu mam tutaj efekt knockback, czyli odbijam przeciwników do tyłu, oni się przesuwają. O, strzelam różnymi fragmentami, mam przebicie na dwie osoby, czy tam dwóch przeciwników, tak powinno być. No i zdecydowałem się zobaczyć, jak działają granaty. Całkiem spoko moim zdaniem. Zobaczymy, może właśnie w stronę granatów będę się rozwijał. Chociaż taki początkowy plan to był jednak ta kusza. Ale kusza, o, strzela sobie tak. Granaty się rzuca, wybuchają. Pierdziu, bardzo fajne. Wszedłem sobie <clears throat> do... No nie, to jakiś sklep jest pod M. Myślałem, że pod M mapa. No cóż, nie miałem jeszcze jakoś za dużo czasu poogarniać wszystkiego, a chciałbym zrobić jakiś w miarę ciekawy, chociaż krótki materiał. Także jestem w pierwszych podziemiach. No i przede mną chyba w zasadzie pierwszy jakiś taki pełnoprawny boss. Zobaczymy, czy od razu polegnę, czy uda się go jakoś rozwalić. Jeszcze tylko nie ogarniam do końca też, jak to jest z tym zatrzymaniem się i strzałem, ponieważ... Okej, teraz idę. Nie wiem, czasami mi to działa, czasami jakoś nie wychodzi. Zatrzymanie mam pod shiftem. Tak, spacja to będzie sobie skakanie. Jedziemy. Jesteśmy w gnieździe. No i co?
Pierwsze co, to ja tutaj bym go ostrzelał granatami. O, to jakiś taki piasecznik. A może z tej kuszy?
No mana!
Ajajajajaj. Ajajaj, się dzieje. Nie wiem, w którego... Tu jest głowa. Dobra, granat, granat. A.
Need more mana!
Olo, jakaś trucizna.
Shite, look out!
Ciekawy jestem. Dobra, mana. Co, on ma dwie głowy? Nie, jedną. Nie, no dobra. Trochę tego nie ogarniam. Bo ja nie wiem już tak. Przed tymi uciekam.
Need more mana!
Cholera.
Need more time! Killing time.
Trutkę puścił. Trutka jest na razie słaba.
Need a sec.
Tu do mnie pluje. Może jednak dobrym rozwiązaniem będzie rzucać w niego tymi granatami. Staram się to robić, ale go tu już nie ma.
No mana!
Może on nie zadaje mi jakichś dużych o! Chciałem powiedzieć, że nie zadaje dużych obrażeń, ale nie umiem z nim walczyć, widzę.
No mana! Shot! Look out!
No przyznam, że jest to ciekawe, ale zaraz mi się mikstury skończą.
Not yet!
Może jednak postawić na te granaty. Co teraz tam będzie?
Not yet!
20%, ale nie wiem czego, o co chodzi.
Not yet!
Tak mało to komentuję, bo staram się przeżyć. Także jeżeli uda mi się przeżyć, co nie jest takie pewne, za wolno ten kusznik mi strzela.
Not yet!
Naprawdę. Zanim on strzeli, to...
Shot! Look out!
Not yet.
Przede wszystkim nie widzę, z której strony mnie tu chcą bić.
Need more time. Not yet.
Czyli czekam też na reload granatu. One się dosyć wolno reloadują. Jednym słowem powinienem do niego i strzelać, i rzucać granaty. Jak już się w tą grę podszkolę, postaram się tak robić.
Not yet.
Strzelaj!
Shot! Look out!
Jejku.
Need a sec.
Udało się. Jeszcze tylko te robaki.
Definitely should have asked for more.
No nie no, generalnie walka nie była trudna, chociaż dla mnie też nie była jakaś prosta, dużo się działo. Na pewno muszę to bardziej jeszcze poogarniać motorycznie, jak chodzi o tą rozgrywkę. Tutaj mogę rzucić sobie portal do miasta, tak? Mam wrócić po nagrodę. Ale jak chodzi o komentarz, to ciekawe, no, było to ciekawe. Zresztą grafika w tej grze jest śliczna. Mam wrażenie, że dużo lepsza niż w Diablo ostatnim, które wyszło czwóreczce. Można sobie przybliżać, oddalać. O, rzucamy portal. Ciabas. Ładny. Wchodzimy, tak? A sama walka z bossem przypominała mi taką głupią grę, w którą grałem, jejku, wiele, wiele lat temu, a polegała ona na tym, żeby zabijać krety i te krety wyskakiwały z różnych dziur na ekranie i gracz miał szpadel i tym szpadlem trzeba było przywalić w tego kreta, jak wyszedł. Chociaż na Pegasusie była jeszcze taka gra w kaczki. Strzelało się do kaczek albo do bandytów, którzy wychylali się z okna. I tutaj tak samo. Tu jakie ładne widoczki. Dobrze, odbierzemy nagrodę. Okej, refill mamy studnię. Tutaj nam się pokazuje, co mamy zrobić, odebrać.
Dostaniemy złoto i jakiegoś gema. No fajnie, że... Okej, fajnie, że to nam pokazuje od razu to, co dostaniemy. Tu jest Renlin. Podejrzewam też, że ta strzałeczka pokazuje, z kim mamy pogadać.
Ah, finer. Now this won't cover our debt.
Co, mam jedną wybrać? No chyba jedna była do wyboru.
What would you like?
O, jakie fajne. Jakie... A nie, mógłbym sobie to kupić. 7, 13. O, 6 do życia za każdego zabitego. A ja mogę łuków używać? Nie mogę. Wydaje, chyba nie mogę. Nie. Nie wiem. Nawet nie wiem tego. Weźmy sobie alt. Aha. To musi być na pewno gdzieś napisane, ale nie wiem gdzie.
Deal.
Sprzedaję na razie niepotrzebne rzeczy. Tutaj widzę, mam dwa kamienie, z których można sobie zrobić jakieś umiejętności. Mam lepszą miksturę many. To te chyba mi nie będą już potrzebne. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Deal.
Jak robię głupoty, no to trudno. O! Mamy jeszcze lepszy płaszcz,
Ain't got the smarts for that.
który wymaga 5. poziom 13 intelektu. Nie wiem, ile mam intelektu, nie wiem, jaki mam poziom, muszę to sprawdzić. Nie mam jeszcze piątego, bo nie mogę sobie założyć bucików. No dobra. To sprzedam i muszę obczaić sobie jeszcze, skąd wziąć zwoje identyfikacji.
I'll find some use for that. Go well.
Okej, mam nadzieję, że materiał się podobał. Pierwszego bossa ubiliśmy w podziemiach. Jest okej. Ja jeszcze na pewno zacznę tą grę mimo stosunkowo małej ilości czasu, no to sorry, ale wojownikiem zobaczę, jak mi będzie szło na samym początku. Daj subskrypcję, daj łapkę w górę. Żegnam się i do następnego, do usłyszenia. Wpadajcie na kanał. Cześć!